Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Jakże się cieszę, że możemy się spotkać w tej przestrzeni wiary i refleksji. Dzisiaj z wielkim entuzjazmem rozpoczynamy kolejny specjalny film, w którym będziemy mieli okazję pogłębić naszą relację z Bogiem i szukać wstawiennictwa młodego świętego, który wyróżnia się swoją głęboką więzią z Panem i miłością do Eucharystii, święta Carlo Acutis. Carlo Acutis, prawdziwy przykład wiary i oddania, uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych przeszłości, ale również dla młodych ludzi dzisiaj. Żył zaledwie 15 lat, ale pozostawił ogromne duchowe dziedzictwo, pokazując, że można być świętym w obliczu współczesnych wyzwań. W trakcie swojego życia Carlo wykorzystywał technologię i internet, aby szerzyć przesłanie Chrystusa, a jego miłość do Eucharystii sprawiła, że został uznany za patrona internetu. Dzisiaj nasz temat jest bardzo szczególny. Wołaj o cud, modlitwa do święta Carlo Acutisa, która działa. Ile razy znajdujemy się w trudnych momentach, szukając odpowiedzi i rozwiązań dla wyzwań, które stawia przed nami życie. Czasami może wydawać się, że jesteśmy sami, ale prawda jest taka, że mamy Boga, który słyszy nasze prośby oraz świętych, którzy wstawiają się za nami. W tym duchu gromadzimy się, aby razem wołać o cud, ufając potężnemu wstawiennictwu święta Carlo. W tym filmie będziemy medytować nad znaczeniem modlitwy oraz tym, jak może ona zmienić nasze życie. Modlitwa jest naszą rozmową z Bogiem. W tym dialogu znajdujemy pokój, pocieszenie i często odpowiedź, której tak bardzo szukamy. A kiedy łączymy nasze głosy w modlitwie, szczególnie prosząc o wstawiennictwo takiego świętego jak Carlo, tworzymy łańcuch wiary, który może przenosić góry. Zachęcam Was, abyście otworzyli się na ten moment modlitwy. Jeśli przeżywasz trudny czas, jeśli jakiś twój sen wydaje się odległy lub pragniesz uzdrowienia w jakiejś sytuacji, pamiętaj, że Bóg jest z tobą. Święta Carlo Acutis jest potężnym wstawiennikiem, a jego życie inspiruje nas do wiary, że cuda mogą się wydarzyć. Modlitwa, którą podzielimy się dzisiaj, jest prosta, ale pełna wiary. To zaproszenie do złożenia przed Bogiem wszystkich naszych potrzeb, z pewnością, że On nas słyszy. I pamiętaj, kiedy się modlimy, powinniśmy modlić się z przekonaniem, jak mówi Słowo Boże w Jakuba 1:6, niech prosi z wiarą, nie wątpiąc, bo ten, który wątpi, jest jak fala morska, którą wiatr miota i unosi. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zrobić specjalne zaproszenie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, skorzystaj z tego momentu, aby to zrobić. W ten sposób będziesz mógł śledzić nasze codzienne refleksje, modlitwy i świadectwa, które umacniają naszą wiarę w społeczności. Ponadto, nie wahaj się zostawić komentarza poniżej, dzieląc się swoimi intencjami, prośbami o modlitwę lub nawet świadectwami, jak wiara działa w Twoim życiu. Twoja obecność jest dla nas bardzo ważna i pomaga nam wspólnie wzrastać w chrześcijańskiej drodze. A teraz przygotujmy się na ten moment modlitwy.
Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz się skoncentrować i otworzyć swoje serce. Pamiętaj, że jesteśmy razem, połączeni duchem, wołając o cud, który może odmienić nasze życie. Przejdźmy zatem razem, ufając wstawiennictwu święta Carlo Acutisa i przedstawiając Bogu wszystko, co nas niepokoi, z pewnością, że On jest tutaj, gotowy nas wysłuchać i pobłogosławić. Przygotuj się, bo to jest moment wiary i nadziei. Idźmy naprzód. Szukając cudu, doświadczamy głęboko ludzkiego przeżycia, które rezonuje z najgłębszymi pragnieniami naszych serc. Fragment z Mateusza 7, 7-8 zaprasza nas do refleksji nad istotą modlitwy i relacji, jaką mamy z Bogiem. Jezus zapewnia nas, że gdy prosimy, szukamy i pukamy, odpowiedź przyjdzie. To zaproszenie nie jest tylko zachętą do modlitwy, ale obietnicą, że Bóg jest uważny na nasze wołania. Modlitwa staje się więc mostem, który łączy nas z łaską Bożą, środkiem, przez który wyrażamy nasze potrzeby, nadzieje i pragnienia. Kiedy wołamy o cud, kluczowe jest, aby nasza modlitwa była szczera i żarliwa. Szczerość przybliża nas do Boga, który zna nasze serca. Nie chodzi tylko o słowa, ale o wołanie, które wypływa z głębi duszy, krzyk, który przechodzi przez niebiosa. Modląc się, musimy pamiętać, że nie składamy tylko prośby, ale nawiązujemy relację z Stwórcą, który nas kocha i słyszy. Zaufanie, które mamy w modlitwie, pozwala nam kontynuować, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne lub gdy odpowiedź nie przychodzi w takiej formie, jakiej oczekujemy. Ważne jest, aby zrozumieć, że oczekiwanie na cud nie powinno dotyczyć jedynie natychmiastowej odpowiedzi, którą szukamy, ale także przemiany, która zachodzi w nas, gdy czekamy. Modlitwa nie jest jedynie rytuałem, ale procesem oddania się Bogu, w którym nasze lęki, niepewności i wątpliwości mogą być Mu przedstawione. Zaufanie w Jego dobroć i doskonały czas daje nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, nawet gdy sytuacja wokół nas wydaje się chaotyczna. Wstawiennictwo to kolejny potężny aspekt modlitwy. Kiedy łączymy się w modlitwie, jako ciało wierzących, mnożymy moc naszego wołania. Jakuba godzina 5:15 przypomina nas, że modlitwa wiary może uzdrowić i podnieść chorego. To podkreśla znaczenie wspólnoty w naszej drodze wiary. Wołanie o cud nie jest samotną walką, to wspólne wysiłki, w których wszyscy są wezwani do wspierania się nawzajem w chwilach potrzeby. Wstawiennictwo uczy nas, że modląc się za innych, również jesteśmy dotykani łaską Bożą. Solidarność w modlitwie jednoczy nas i wzmacnia, tworząc przestrzeń, w której cuda mogą się wydarzyć. W świetle święta Carlo Acutisa, młodego człowieka, który autentycznie i inspirująco żył swoją wiarą, znajdujemy przykład, jak modlitwa i oddanie mogą prowadzić do cudów. Jego życie przypomina nam, że świętość często objawia się w prostocie codzienności i czystości serca. Wykorzystał swoje umiejętności i talenty, aby chwalić Boga, a jego życie stało się potężnym świadectwem obecności Boga w naszym świecie.
Wołając o wstawiennictwo święta Carlo, nie tylko prosimy o cud, ale również inspirujemy się do życia z tą samą intensywnością wiary i miłości. Uczy nas, że prawdziwe poszukiwanie cudu powinno iść w parze z życiem modlitwy i służby innym. Kiedy wołamy o cud, powinniśmy to robić z pewnością, że Bóg nas słyszy. Wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do rzeczywistości nadprzyrodzonej. W Mark godzina 11:24 przypomina nam, że wszystko, o co prosimy, musimy wierzyć, że nawet w bólu i niepewności Bóg potrafi czynić cuda. Wiara nie jest brakiem wątpliwości, ale wyborem zaufania Bogu pomimo nich. Wzywając cud, odkładamy na bok ciężar niepokoju i rozpaczy, oddając się pewności, że niezależnie od wyniku, jesteśmy w rękach Boga, który nas kocha. Modlitwa staje się zatem aktem uwielbienia i oddania, w którym stajemy gotowi przyjąć Bożą wolę, nawet jeśli nie jest ona zgodna z naszymi początkowymi pragnieniami. Podsumowując, wołanie o cud to zaproszenie do zaufania, wspólnoty i wiary. To wezwanie, byśmy zjednoczyli się w modlitwie, szukali obecności Boga w naszym życiu i przypominali sobie, że w każdym wołaniu zbliżamy się do miłości, która przewyższa każdą sytuację, z jaką możemy się zmierzyć. Obyśmy zawsze mieli odwagę prosić, szukać i stukać, z przekonaniem, że drzwi łaski są zawsze otwarte dla tych, którzy wierzą. Poszukiwanie cudu to głęboka ekspresja ludzkiej potrzeby interwencji boskiej, szczególnie w momentach bólu, niepewności i rozpaczy. W Ewangelii Marka godzina 11:24 Jezus naucza nas o relacji między modlitwą a wiarą, twierdząc, że wszystko, o co poprosimy w modlitwie, wierząc, otrzymamy. Ten werset zachęca nas do refleksji nad naturą naszej wiary i tym, co tak naprawdę znaczy wierzyć w coś, co jeszcze się nie ujawniło w naszym życiu. Wołanie o cud nie jest tylko aktem prośby, to akt oddania i zaufania. Kiedy zwracamy się do Pana w modlitwie, uznajemy nasze ograniczenia oraz wielkość Boga. Wiara, jaką przedstawia ten werset, jest niezbędnym składnikiem. Jezus nie mówi, że otrzymamy tylko to, o co prosimy, ale że musimy wierzyć. Ta wiara jest potężną siłą, która może przesuwać góry, i to właśnie ta sama wiara łączy nas z tyloma świętymi i męczennikami, którzy nas poprzedzili, takimi jak święta Carlo Acutis. Święta Carlo Acutis, młody człowiek, którego życie było naznaczone oddaniem i miłością do Eucharystii, jest współczesnym przykładem kogoś, kto żył swoją wiarą w sposób pełen pasji. Nauczył nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych historii, ale jest dostępna dla wszystkich, szczególnie dla młodych. Refleksja nad jego cnotami pozwala dostrzec, jak on sam wołał o cud w swoim życiu, nie tylko w poszukiwaniu uzdrowienia czy pociechy, ale także w dążeniu do głębszej relacji z Bogiem.
Modlitwa do święta Carlo Acutis można postrzegać jako zaproszenie do wspólnoty z modelem wiary. Wzywając go, nie prosimy tylko o interwencję w naszym życiu, ale także o wzrost naszej własnej wiary i odwagi. Cud, którego często szukamy, może nie być jedynie uzdrowieniem choroby lub rozwiązaniem problemu, ale przemianą wewnętrzną, która pozwala nam dostrzegać rękę Bożą w każdej sytuacji. Wstawiennictwo świętych, takich jak święta Carlo, przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Kiedy modlimy się razem, jak podkreśla list do Jakuba godzina 5:15, modlitwa wiary może uzdrowić chorych i podnieść tych, którzy upadli. To ukazuje piękno wspólnoty wierzących, w której każdy z nas może być narzędziem Boga, by przynieść nadzieję i odnowienie innym. Wołając nawzajem o pomoc, stajemy się agentami cudów, nie tylko w naszych życiach, ale także w życiu tych, którzy nas otaczają. Tak więc, wołając o cud, powinniśmy zadać sobie pytanie, co tak naprawdę prosimy? Czy to zmiana zewnętrzna, czy raczej poszukujemy przemiany wewnętrznej? Często najbardziej znaczący cud to zdolność dostrzegania rzeczy w nowym świetle, znalezienie pokoju w czasie burzy i doświadczanie obecności Boga w naszych cierpieniach. Prawdziwa wiara zaprasza nas do spojrzenia poza to, co natychmiastowe, i do zaufania, że nawet kiedy nie rozumiemy, Bóg działa na naszą korzyść. Modlitwa nie powinna być jedynie rytuałem, ale szczerym i otwartym dialogiem z Bogiem. To w tej przestrzeni rozmowy możemy wyrażać nasze lęki, niepokoje i nadzieje. Wołając o cud, możemy pamiętać, że Bóg słyszy nasze prośby i że, nawet kiedy odpowiedzi nie przychodzą w sposób, którego się spodziewamy, On jest obecny i działa w naszym życiu. Na koniec, niech życie święta Carlo Acutis inspiruje nas nie tylko do poszukiwania cudów, ale także do życia autentyczną wiarą, która przejawia się w miłości, służbie i dzieleniu się. Zjednoczeni w modlitwie, ufając obietnicom Boga, możemy stać się narzędziami cudów w naszych wspólnotach, odzwierciedlając światło Chrystusa dla tych, którzy są w potrzebie. Niech nasze modlitwy będą wyrazem głębokiej wiary i nieustannym poszukiwaniem obecności Boga w naszym życiu i w życiu tych, którzy nas otaczają. Poszukiwanie cudów to głęboko ludzkie doświadczenie, które łączy nas z naszą kruchością i nadzieją. Werset z listu do Jakuba godzina 5:15 oferuje nam szczególny wgląd w to poszukiwanie, podkreślając znaczenie modlitwy wiary oraz siłę wspólnej intercesji. Kiedy zbieramy się w modlitwie, nie tylko wołamy indywidualnie, ale także łączymy się jako ciało, jako rodzina wiary, która wspiera się nawzajem w trudnych chwilach. Modlitwa ma moc przemiany. Kiedy modlimy się o cud, nie prosimy tylko o coś, czego pragniemy, ale otwieramy nasze serca na działanie Boga w naszym życiu i w życiu innych. Intercesja, jak uczy nas Jakub, jest aktem miłości, który wykracza poza nasze osobiste potrzeby.
To wezwanie do solidarności, przypomnienie, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni i że razem możemy wprowadzać zmiany. Święta Carlo Acutis, młody człowiek, który żył swoją wiarą w sposób autentyczny i intensywny, jest doskonałym przykładem tego, jak modlitwa i intercesja mogą działać cuda. Rozumiał znaczenie Eucharystii i modlitwy, a jego życie jest świadectwem, że nawet w młodym wieku można z zapałem szukać obecności Boga. Dzięki jego wstawiennictwu wielu zgłaszało doświadczenia uzdrowienia i przemiany. To skłania nas do refleksji nad tym, co znaczy wołać o cud w naszym własnym życiu. Wołanie o cud nie oznacza tylko czekania na interwencję boską w sposób pasywny. Wręcz przeciwnie, to zaproszenie do działania. Kiedy się modlimy, również gotowi jesteśmy być narzędziami w rękach Boga. Modlitwa jest sposobem, w jaki łączymy się z Bożą wolą i dostosowujemy się do większego celu, jaki On ma dla nas. Czasami cud, którego szukamy, nie jest fizycznym uzdrowieniem ani natychmiastowym rozwiązaniem naszych problemów, ale wewnętrznym pokojem, który pozwala nam stawiać czoła naszym trudnościom z wiarą i odwagą. Co więcej, modlitwa wspólnotowa wzmacnia naszą wiarę. Kiedy zbieramy się wokół wspólnego celu, wzajemnie się wspieramy i tworzymy sprzyjające środowisko dla cudów. To w tej przestrzeni wspólnoty możemy doświadczyć obecności Boga w sposób bardziej intensywny. Modlitwy składane razem po te Panie, w swojej nieskończonej dobroci, cieszy się, gdy widzimy Jego dzieci jednoczące się w poszukiwaniu Jego łaski. Wstawiennictwo uczy nas także, aby spojrzeć poza siebie. Często jesteśmy tak skupieni na własnych potrzebach, że zapominamy o bólu i zmaganiach innych. Modląc się za kogoś, kto przechodzi trudności, ćwiczymy empatię i miłość chrześcijańską. To nas przemienia i przybliża do serca Boga, który troszczy się o każdego z nas. Kiedy prosimy święta Carlo Acutisa o wstawiennictwo, prosimy go, aby, żyjąc w tak żywej wierze, pomógł nam połączyć się z miłością Bożą i stać się jej kanałami dla innych. Ważne jest, aby pamiętać, że, wołając o cud, powinniśmy być także otwarci na odpowiedź Bożą, która może przyjść w niespodziewany sposób. Odpowiedź na naszą modlitwę może nie być dokładnie tym, czego się spodziewaliśmy, ale może być dokładnie tym, czego potrzebujemy. Pan zna nasze najgłębsze potrzeby i często działa w nas, zanim zacznie działać wokół nas. Dlatego modlitwa powinna być towarzyszona otwartym i przyjmującym sercem. Refleksjonując nad siłą modlitwy i wstawiennictwa, jesteśmy zaproszeni do pogłębienia naszego życia wiary. Niech będziemy jak święta Carlo Acutis, który intensywnie żył swoją relacją z Bogiem i stał się przykładem wiary i miłości. Gdy wołamy o cud, niech jednoczy nas modlitwa, wzmacniając naszą wspólnotę i wspierając się nawzajem w naszych podróżach. W dalszej części poprowadzimy modlitwę, w której razem wezwiemy Bożą interwencję w nasze życie, szukając siły i pokoju, które tylko Bóg może nam dać. O Panie, który jesteś w niebie i znasz pragnienia ludzkiego serca, przychodzę do Ciebie w pokornej prośbie.
Z niezachwianą wiarą wołam o wstawiennictwo święta Carlo Acutisa, młodego, który żył w Twojej obecności i potrafił odnaleźć radość i sens w prostocie codziennego życia. On, który zrozumiał znaczenie Eucharystii i poświęcił swoje życie Twojej służbie, dzisiaj inspiruje nas i prowadzi. Niech Jego światło świeci nad nami, oświetlając naszą drogę i wzmacniając naszą wiarę. O Boże miłości, w chwilach trudności, gdy cienie zdają się nas otaczać, pamiętamy, że, podobnie jak święta Carlo, możemy szukać w Tobie ulgi i pokoju. On, który stawiał czoła wyzwaniom z odwagą i zawsze spoglądał na Ciebie jako na swoje źródło nadziei, uczy nas, by nie zniechęcać się w obliczu trudności. Niech nasze serca będą otwarte, zdolne przyjąć Twoje łaski i szukać Twojej woli w każdej sytuacji. Panie, wśród burz życia, prosimy, abyś obdarzył nas spokojem, by zaakceptować to, czego nie możemy zmienić, i odwagą, by zmieniać to, co jest w naszym zasięgu. Pomóż nam być narzędziami Twojego pokoju, niosąc miłość i współczucie tym, którzy nas otaczają, tak jak czynił to święta Carlo. Niech nasze działania, słowa i myśli będą przykładem wiary i dobroci, odbijając Twoją miłość. O święta Carlo, Ty, który znasz zmagania i wyzwania młodzieży, wstawiaj się za wszystkimi młodymi w naszej wspólnocie. Niech znajdą w Tobie wzór wiary i poświęcenia, kogoś, kto intensywnie żył w Twojej obecności. Niech będą inspirowani do poszukiwania prawdy i dobra w świecie, który często jest odmienny. Niech Twoje wstawiennictwo pomoże im odkryć swoje talenty i wykorzystać je dla dobra wspólnego, zawsze w dążeniu do Twojej chwały. Wieczny Boże, prosimy, aby Twoje błogosławieństwa dotarły do tych, którzy cierpią, którzy czują się zagubieni i bez nadziei. Niech światło święta Carlo świeci w ich życiu, przynosząc pocieszenie i siłę. Niech odczują Twoją miłość, która otacza i przyjmuje, nawet w najciemniejszych chwilach. Niech wiedzą, że nie są sami, że zawsze jesteś przy nich, gotowy wysłuchać ich próśb i uczynić to, co niemożliwe. W szczególności wołam za tych, którzy potrzebują cudu. Panie, niech interwencja święta Carlo przyniesie odnowę i przemianę w ich życiu. Niech łańcuchy, które ich więżą, zostaną zerwane, a zdrowie, pokój i nadzieja przywrócone. Niech każdy doświadczy Twojej obecności w sposób głęboki i osobisty, uznając, że wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do Twoich cudów. O Boże, pomóż nam pielęgnować serce wdzięczne, nawet za małe rzeczy. Niech potrafimy dostrzegać codzienne błogosławieństwa, które nam dajesz, i nauczyć się żyć w wdzięczności. Niech życie święta Carlo przypomina nam o pięknie Eucharystii, duchowym pokarmie, który nas wzmacnia i jednoczy z Tobą.
Niech, zbliżając się do ołtarza, doświadczamy Twojej obecności i radości płynącej z bycia w komunii z Tobą i z naszymi braćmi. Panie, niech nasza wspólnota będzie odzwierciedleniem Twojej miłości. Niech będziemy kroczyć razem, wspierając się nawzajem, poszukując prawdy i promując pokój. Niech, inspirowani przez święta Carlo, wykorzystamy nowoczesną technologię, aby przekazywać Twoje przesłanie do wszystkich zakątków świata. Niech każde serce zostanie dotknięte przez Twoją prawdę, a wszyscy poznają radość życia w Tobie. O Panie, w każdej chwili udręki, niech pamiętamy o Twojej nieskończonej miłości i nadziei, którą nam oferujesz. Niech, przez wstawiennictwo święta Carlo Acutisa, znajdziemy siłę i odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Niech nasze wołanie o cud zostanie przyjęte w Twoich kochających ramionach i niech, dzięki Twojej łasce, dostrzegamy przemianę w naszym życiu i w życiu naszych bliskich. Niech każda łza zostanie otarta, każdy ból złagodzony, a każde złamane serce przywrócone do zdrowia. Niech światło święta Carlo oświetla naszą drogę, a my, tak jak on, bądźmy świadkami Twojej miłości w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei i współczucia. O Panie, który zapraszasz nas do zaufania Tobie we wszystkich okolicznościach życia, prosimy, pomóż nam pielęgnować wiarę, która nie ustaje, nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie jak kotwica, mocna i niezłomna, która trzyma nas w bezpieczeństwie wśród burz. Niech, podobnie jak święta Carlo, mamy pewność, że Twoja ręka nas prowadzi, nawet gdy nie potrafimy dostrzec drogi przed sobą. Panie, w Twojej nieskończonej mądrości wiemy, że każde wyzwanie niesie ze sobą możliwość wzrostu i przemiany. Dlatego niech będziemy patrzeć na trudności z nowej perspektywy, szukając nauki i dojrzewania w naszej duchowej podróży. Pomóż nam zrozumieć, że dzięki trudnościom możemy się zbliżyć do Ciebie i doświadczyć Twojej miłości w sposób głębszy. O Panie, patrząc na Ciebie, pamiętajmy, że prawdziwe szczęście polega na służeniu innym i prowadzeniu życia pełnego poświęcenia i poświęcenia. W szczególności prosimy, aby Twoje wstawiennictwo dotarło do tych, którzy czują się osamotnieni i opuszczeni. Niech znajdą pocieszenie w Twojej obecności i poczują się mile widziani przez otaczającą ich społeczność. Niech światło świętego Karola prowadzi was na waszej drodze, pozwalając wam odczuć siłę miłości, która jednoczy was i waszych braci. Bądźmy dla nich znakiem nadziei i przyjaźni, podając im rękę i wspierając w ich podróżach. Panie, udziel nam łaski, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, niosąc miłość i współczucie każdemu, kogo spotkamy. Obyśmy byli światłem pośród ciemności, oferując pomoc tym, którzy są zagubieni i zniechęceni. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na przyjęcie innych i niech nasze działania będą odzwierciedlać Twoją bezwarunkową miłość. Niech, podobnie jak święta Karol, możemy wykorzystać nasze umiejętności i talenty, aby zmienić życie innych, zawsze szukając Twojej chwały we wszystkim, co robimy.
Boże, niech Twoja obecność będzie siłą, która podtrzymuje nas w chwilach słabości. Abyśmy, gdy czujemy się zniechęceni, mogli szukać schronienia u Ciebie i znaleźć odnowienie w Twoim duchu. Niech modlitwa będzie naszym sprzymierzeńcem i abyśmy dzięki niej mogli wzmocnić naszą relację z Tobą. Pomóż nam wytrwać w poszukiwaniu Ciebie, nawet gdy droga staje się trudna. Obyśmy zawsze pamiętali, że w Tobie znajdujemy odpoczynek i odnowę. Panie, kończąc tę modlitwę, prosimy, aby Twoje błogosławieństwa spłynęły na każdego z nas i na naszą społeczność. Abyśmy byli świadkami Twojej miłości i miłosierdzia w każdym aspekcie naszego życia. Niech zainspirowani święta Karolem będziemy krzewicielami prawdy i dobroci w świecie często pogrążonym w zamęcie i rozpaczy. Niech światło święta Karola umacnia nas w wierze i abyśmy zawsze pamiętali, że jesteś kochany i przyjęty przez Ciebie. Niech każdy z nas w swojej wyjątkowości odczuje Twoją obecność i radość, która się pojawia w komunii z Tobą. Obyśmy zawsze byli wdzięczni, dostrzegając małe i duże błogosławieństwa, które otaczają nas każdego dnia. Panie, niech ta modlitwa przyjdzie do Ciebie jako akt ufności i poddania się. Obyśmy w jedności ze wszystkimi świętymi, zwłaszcza ze święta Karolem Acutisem, żyli pełnią życia, zawsze szukając Twojej woli i budowania Twojego królestwa tu na ziemi. Amen. Na zakończenie tej chwili refleksji i modlitwy zachęcam Was do zastanowienia się nad głębią tego, co znaczy wołać o cud. Każdy z nas przechodzi przez wyzwania, przez chwile, które wydają się nie do pokonania. To właśnie w tym scenariuszu wiara staje się latarnią oświetlającą naszą drogę i prowadzącą nas ku nadziei. Święty Carlo Acutis, młody człowiek, który potrafił połączyć technologię z duchowością, uczy nas, że prawdziwy cud nie tkwi w wielkich przejawach, ale w małych codziennych czynach, które stają się niezwykłe, gdy są wykonywane z miłością i oddaniem. Pokazał nam, że każdy gest, każda modlitwa płynąca z serca może poruszyć niebo i ziemię, przemieniając rzeczywistość i budząc łaskę Bożą w naszym życiu. Podczas tego nabożeństwa zastanawiamy się nad znaczeniem krzyczenia, wyrażania naszych potrzeb, pragnienia transformacji i uzdrowienia. Nie chodzi tylko o proszenie, ale o otwarcie naszych serc na to, co Bóg ma nam do zaoferowania. Czasami cud, którego szukamy, może nie objawiać się w sposób, jaki sobie wyobrażamy, ale to nie znaczy, że nie jesteśmy słyszani. Pan odpowiada na nasze prośby w sposób, którego często nie jesteśmy w stanie zrozumieć, ale który zawsze ma na celu nasze największe dobro. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile błogosławieństw otrzymałeś, nawet pośród trudności? Cuda często maskują małe, codzienne zwycięstwa, uśmiech, słowo pocieszenia, pojednanie. Święta Karol przypomina nam, że świętością można żyć wszędzie i w każdych okolicznościach i że każdy z nas jest powołany, aby być narzędziem łaski Bożej. Opuszczając tę przestrzeń modlitwy i refleksji, zabierzmy ze sobą pewność, że nie jesteśmy sami na naszej drodze.
Obecność Boga jest stała i towarzyszy nam wstawiennictwo święta Karola Acutisa. Inspiruje nas do wykorzystania narzędzi, które posiadamy, naszych umiejętności, naszego czasu i naszego współczucia, aby zmienić życie otaczających nas ludzi. Obyśmy byli sprawcami cudów, nie tylko czekając, aż coś się wydarzy, ale także działając, aby miłość Boga objawiła się przez nas. Zastanów się, co możesz zrobić od dzisiaj. A może zobowiążesz się do poświęcenia czasu na pomoc komuś w potrzebie. A może bycie bardziej wdzięcznym za małe rzeczy, które często pozostają niezauważone. Każdy akt dobroci jest cudem samym w sobie, a ich suma może naprawdę przemienić otaczający nas świat. Na zakończenie tego nabożeństwa niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzeże waszego serca i umysłu. Niech pewność, że twój krzyk został wysłuchany, przyniesie ukojenie twojej duszy. Pamiętaj, że wiara jest podróżą i każdy krok, który robisz w stronę Pana, jest krokiem w kierunku cudu, którego szukasz. Nie zapominaj, że nadzieja nigdy nie powinna gaśnie. Wołajcie dalej, wierzcie, bo Bóg jest Bogiem miłości i współczucia, zawsze gotowym wysłuchać. W chwilach zwątpienia spójrzcie na przykład święta Karola Acutisa, który nawet w swoim krótkim życiu zdołał poruszyć tak wielu ludzi i pozostawić dziedzictwo wiary i miłości. Niech każdy z nas będzie odbiciem tego Bożego światła, szerząc miłość i nadzieję w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Na zakończenie nieśmy w sercach pewność, że modlitwa ma moc i że nigdy nie powinniśmy lekceważyć wpływu, jaki możemy mieć na życie innych i na nasze własne życie. Niech Bóg nas błogosławi i prowadzi na każdym kroku.